Witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj macie sprawdzenie na żywo ASO Toyoty RAV4. Z ogłoszenia wynika, że auto jest bezwypadkowe, w super stanie po pierwszym właścicielu. Z rozmowy telefonicznej wynika, że była jakaś szkoda, że powinniśmy znaleźć szpachlę, ale nie powinienem potwierdzić, że auto miało wypadek. Oprócz tego stan techniczny ma być super. W ogłoszeniu jest jeszcze zawarta jakaś dziwna gwarancja, mimo że auto ma 9 lat. Zobaczymy, dopytamy. Akceptuję wady, no bo auto ma 9 lat, ale zobaczymy, jak to się pokryje z jakością salonu Toyota. Szybki komentarz. Sprzedający pozwolił nam zrobić jazdę próbną i nie ma go z nami. Co ciekawe, jestem ciekawy, czy pan mnie zna. Pojadę trochę dalej, niż mi pozwolił. Samochód wydaje się w porządku. Wad estetycznych jest niedużo. Auto ma 9 lat. Naprawa blacharska wykonana dobrze. Brak na ten moment zastrzeżeń. Na sam koniec jeszcze zmierzę miernikiem lakieru samochód i ocenimy go. Co miernik nam pokazuje? Naprawę, jak wyglądała, znamy. Jazda próbna jest ok. Trzęsie samochodem, nie wiem, czy teraz przez drogę, ale czuję drgania. Na pewno hamulce są trochę zardzewiałe, auto stoi. Czuję jakieś wibracje na plecach aktualnie i nie wiem, z czym są związane. No na pewno trochę hamulce drżą. Trzeba byłoby to rozjeździć albo je wymienić. Słuchajcie, mamy to, kupiliśmy Toyotkę. Ogólnie podłoga do konserwacji, oprócz tego czuć wibracje podczas jazdy między 60 a 80 i 120, 150. Do sprawdzenia wyważenie kół, felgi, dokładnie zawieszenie, półosie, czy może felga nie jest krzywa. Oprócz tego znalazłem szpachlę na wnęce progu i ogólnie oceniam, że naprawa została bardzo dobrze wykonana. Troszeczkę za dużo tych elementów zostało polakierowanych, ale no niestety jak auto jest robione z ubezpieczenia, no to tak to niestety wychodzi, bo ubezpieczalnia też chce jak najwięcej zarobić. Także akcept został dany, kwota została wynegocjowana i auto jedzie do naszego klienta. Także serdecznie Was pozdrawiam, wszystkiego dobrego i do następnego.